Siemano, a to znowu, znowu, niestety, znowu my. Cholera, Frugo, ty masz cały złoty skład. Jezus Maria. Najlepszy zawodnik.
I co najlepsze, sześć tysięcy nawet nie kosztuje.
No. A kurde, cholera, jaka, jaki, jaki ciul, no.
Dawaj, dawaj, Frugo, dawaj.
Ja pierdziusiak!
No, mój zawodnik co ma ponad osiemdziesiąt tempa.
Dawaj!
<laughs> Eno, eno, eno! Żółta kartka, ja wychodzę sam do pustej bramki, to jest kurde...
Ale żem cię puknął.
Co to jest żółtej kartki nawet nie było.
Dawaj, ostatnia, wszyscy idą. Strzał!
Ja nie mogę!
Jaki.
Ja dalej mam chyba sto procent strzału.
Ole,
Dobra, ludziska, dobra. To co teraz się dzieje? Teraz mecz vnexy kontra UnoPLK i kończymy kolejkę. Dobra, na razie do usłyszenia i piona.
nie!